Radio Katowice.
Szukam, szukam, szukam i coś znalazłam. Śnieg jest. Czy jest śliski? Zaraz się okaże. Ups, ups, ups. To wcale nie jest takie proste, jak się okazuje. Na nartach nie jeżdżę, ale na sankach kiedyś jeździłam. Było to bardzo, bardzo dawno. Próbujemy, jak jest teraz. Uuu! Nawet się jedzie, nawet się jedzie. Śnieg śliski, śnieg mokry. Fantastycznie, fantastycznie. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Patrzymy się za siebie. Narciarzy za sobą mamy. Udało się. Pierwszy zjazd zaliczony. No, może na piątkę to zjazd nie był, ale dziś będziemy trenować, no bo dziś jesteśmy właśnie na górce, a w zasadzie na górze, górze bardzo dużej. Z nami są goście. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Dzień dobry, ja jestem i gościem, i gospodarzem troszeczkę. Andrzej Ochodek i pani Katarzyna Szalbot, która wszystko wie o tym, co się dzieje zimą w Dolinie Leśnicy, a konkretnie na wyciągu Świniorka.
W Skidolinie.
Skidolina, czyli narty. Jedyne białe miejsce w Brennej, gdzie można zjeżdżać.
Skidolina, tak. Jedyne, zdecydowanie jedyne białe miejsce, jedyny czynny w Brennej wyciąg. Mamy czynne w tej chwili dwie trasy, łącznie 400 i 600 metrów zjazdu. Warunki, jak widać, no jak na tę pogodę bardzo dobre, mały ruch, także zapraszamy wszystkich.
Śnieg jest sztuczny,
Nie, śnieg jest prawdziwy.
dlatego taki śliski.
Dlatego taki śliski. Nie, nie, tak naprawdę śnieżymy rzeczywiście bardzo dużo wtedy, kiedy są warunki. Natomiast to, co jest tutaj śliskie na wierzchu, to jest wczorajszy opad śniegu.
Od środy będzie znów sypać, będzie mroźno i będziecie...
Od środy będzie sypać, tak.
I będzie się działo tutaj.
Mamy nadzieję, że się będzie działo. Zapraszamy.
Ferie trwają, bo to śląskie się skończyły, przed nami jeszcze kolejne. Podobno już wszystko zajęte, tutaj okoliczne chałupy, pensjonaty, tak?
Wszystko zajęte. Mamy teraz jeszcze chyba dwa wolne pokoje.
Ten wyciąg jest i dla dużych, i dla małych.
Wyciąg tak, wyciąg jest o tyle ciekawy, że tutaj trasa, z której pani usiłowała zjechać, jest trasą raczej trudną.
Jak to usiłowała?
Czyli świetnie, znaczy świetnie
Zjechała.
Tyle, że na sankach.
pani zjechała tak na sankach. Ta trasa jest dosyć trudna, także ona już jest dla bardziej zaawansowanych narciarzy, natomiast pozostałe trasy są zdecydowanie świetne dla początkujących.
Podpowiedzmy tym, którzy tutaj jeszcze nie byli, jak do was trafić.
Polecamy komunikację samochodową. To znaczy, żeby do nas trafić, należy skręcić w Dolinę Leśnicy przed centrum Brennej.
Niektórzy pędzą właśnie do centrum Brennej, bo tam jest przepiękna góra, Stary Groń, tylko że on w tej chwili jest zielony, tak? Nieczynne tam są wyciągi, ani na Węgierskim, ale podobno ma coś się ruszyć od przyszłego sezonu. Kotarz Arena, Centrum Narodowe Sportu, narciarstwa, ale to wszystko w planach. O tym będziemy rozmawiać z gospodarzem gminy i nie tylko, z przedstawicielami tej areny. Czy to będzie jakaś konkurencja dla tej cichej Doliny Leśnicy, gdzie tutaj w zasadzie mało kto dociera, bo poza tym wyciągiem nie ma innej infrastruktury, tak, pani Kasiu?
To znaczy, ja bym tego nie rozpatrywała w kategoriach konkurencji. Bardzo byśmy się cieszyli, gdyby ta infrastruktura w Brennej była coraz lepiej rozwinięta, bo to by nam się wszystkim przysłużyło. No ale na razie działamy dla narciarzy tylko my i no, musi z tym Brenna żyć chwilowo.
Jedyna biała plama taka śnieżno-lodowa jest w centrum Brennej, ale to jest lodowisko.
No, lodowisko też bardzo przyjemna zabawa, nasi goście korzystają też z lodowiska. No ale jeżeli chodzi o narty, to tylko my.
My na lodowisku na pewno będziemy, jeszcze zapytam, na takich sankach tak naprawdę zjeżdżać tutaj nie wolno.
No w zasadzie nie powinno się, ale dla pani zrobiliśmy wyjątek.
No to ja zjadę jeszcze raz, ale tutaj przed nami jest narciarz.
Uwaga, narciarz!
Dzień dobry, panie narciarzu.
Witam.
Narciarz miejscowy czy przyjezdny?
Przyjezdny.
I jak się panu jeździ?
Znakomicie. Jeszcze takich warunków tutaj nie było w tym roku.
Poważnie?
No poważnie.
Nie.
A często pan tutaj zagląda?
To jest moja góra. Co prawda ja nie kupiłem, ale to jest moja góra.
A skąd pan jest?
<laughs> Z Pszczyny.
A, to niedaleko.
To niedaleko.
Niedaleko, tak. Genialnie dzisiaj jest. Naprawdę w tym sezonie jeszcze tak nie było. Po pierwsze, <clears throat> ten deszcz lekko to zmiękczył. Jest równiuteńko. Nie robią się żadne buły, żadne przysypy. No po prostu genialnie.
Czyli nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Deszcz w Brennej nie jest taki straszny.
Proszę, ja to ćwiczę od 30 lat i nigdy się deszczu w Brennej nie bałem. Aczkolwiek przyjdzie, to już w całej Polsce nie pada, a tutaj tak krąży, krąży, krąży. Nie może się wydostać.
Tak jest. My w takim razie pędzimy dalej pod góreczkę z saneczkami, z sagneczkami. Wsiadaj, Andrzeju, wsiadaj, spróbujemy. Pod górę to może być ciężko. A Państwo oczywiście <laughs> mogą to wszystko oglądać na naszej stronie internetowej radio.katowice.pl, a także w mediach społecznościowych. Można nas oglądać, trzeba nas słuchać, no i oczywiście można nas odwiedzić w naszym mobilnym studiu, które już za chwilę przeniesie się ponownie do parku turystycznego. Tam można zobaczyć nasz wóz transmisyjny, no i naszą pracę od kuchni. No to co, Andrzeju?
Lecimy razem. Chodź, taki tandemik zrobimy saneczkowy. Lecimy, lecimy. I teraz z góreczki na pazureczki. Proszę bardzo, wyjątkowa okazja. Andrzej, ty mnie musisz pchnąć. A, będziesz mnie łapał. Może być. No to uwaga. I się udało! Brawo. Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Radio Katowice.